Co ja mam mówić?
No powiedz o naszym projekcie.
Witam Państwa. Zrobiliśmy bardzo prosty, domowy sposób na podgrzanie wody w basenie dla dzieci.
Za darmo.
Za darmo oczywiście. Projekt jest jak najbardziej prosty. Mamy przewód, który idzie do standardowej pompki, która jest zakupiona razem z basenem. I zamiast wysyłać wodę z powrotem przefiltrowaną do basenu, dołączyliśmy ją do pomalowanego na czarno grzejnika, a więc pompa wymusza obieg wody, która wchodzi w grzejnik. Akurat w tej chwili nie ma słońca, ale słońce mocno nagrzewa panel grzejnika i podgrzewa jednocześnie wodę, a stąd ciepła woda z powrotem wraca do basenu. Jedyne zużycie energii to jest zużycie prądu dla pompki, która i tak, i tak by pracowała, ponieważ filtruje wodę, aby była czysta. To wszystko.
To wszystko, czyli reasumując, tanim kosztem, grzejnik kosztował nas 50 zł, farba 12, można uzyskać podgrzewacz, który o kilka stopni do 6 z badań termometrem może podnieść temperaturę wody w basenie, który ma około 4000 litrów.
Tak jest. Tak. Tak. Jeżeli jest bardzo mocne słońce,
Kaloryfer jest tak gorący, że nie można go dotknąć.
dotknąć. Tak, tak. Więc woda naprawdę jest jakieś 6 stopni cieplejsza niż normalnie, bez użycia zwykłego, prostego grzejnika pomalowanego na czarno.
Tak jest. I dziękujemy Państwu za uwagę.
Dziękujemy.